Zróbmy falę w 3 minuty. Ja zaczynam tutaj od okolicy oka. Zobaczcie, jaka ta falownica jest mega. Falę robimy dosłownie 3 minutki. I już widać ten efekt. To jest bardzo wygodna i przede wszystkim szybka fryzura, więc jak nie mam czasu na kręcenie loków, to właśnie biorę tą falownicę i szybciutko, 3 minutki przed wyjściem z domu, robię sobie fryz. Pierwsza strona już skończona. I druga strona. Najważniejsze, żeby tu było równo. Dosłownie przykładam falownicę na chwilę, idę na dół i piękne fale mi zostają. Obie strony pofalowane. Zobaczcie, jaka zrobiła się piękna objętość. Polecajka ode mnie, falownica od Hollywood Hair.